We łbie mi się zakręciło, ale...
Ogarniasz? No to dzień dobry, kochani, w ten piękny dzień. Ja jestem Jakub Kotuła, to jest Małgorzata z Zanzibaru i dzisiaj witamy was w Wietnamie, w naszym skromnym pokoiku i idziemy sobie zjeść coś dobrego. No dobra, to jest uliczka, na której mieszkamy i idziemy znaleźć jakąś szamkę. Jest lipiec, jesteśmy w Hanoi. I ogólnie to jest chyba najgorszy okres, w którym moglibyśmy być w Wietnamie, z tego względu, że jest lato. Temperatury odczuwalne dochodzą tutaj, kurde, chyba do 50 stopni, z tego co gdzieś tam wyczytałem. Aktualnie odczuwalna jest chyba 46. Także no, jest super. Jeszcze biorąc pod uwagę to, że zrobiłem nowy tatuaż, nie jest to zbyt mądre. Co, Małgorzata, zapomniałaś?
<laughs> Jest mi za gorąco.
<laughs> Także widzicie, no, baba nie daje rady. Dobrze, że mamy sporo pracy na laptopach, więc <laughs> zjemy i wracamy w klimatyzację. Dobrze wyjdzie, to Gocha zmotywuje mnie do tego, żebym wrócił na YouTube, bo bardzo lubię nagrywać Gochę, a raczej to, w jaki sposób rozmawiamy i to, jak jej twarz załamuje się, kiedy do niej mówię. <laughs> Także Gocha, będziemy nagrywać vlogi?
No, możemy spróbować nagrywać vlogi. Ale czuję, że to może jeszcze bardziej zmotywować cię do gadania pierdół.
No dobra.
Ja nie wiem, czy wytrzyma to nerwowo.
Tak, to będzie wspaniałe. No idziemy sobie. Fajna jest ta uliczka. Nie wiem, czy nie jest za ciemny obraz.
Zobacz.
Hello. Thank you so much.
Ja też. A może wybierzmy takie najgorsze jedzenie? Wybierzmy najgorzej wyglądające miejsce.
Najgorsze. Wiesz co?
Wczoraj wybieraliśmy w miarę dobrze wyglądające miejsce.
No dobra, w takim razie możemy się przejść tam. Pójdźmy tam.
Dokładnie.
No dobra. No ja miałem ochotę ogólnie na fancy schmancy śniadanie, wiesz, jakiś croissancik, boczuś, może jakiś...
W dupie się popierdoliło od tego całego Bali.
Z racji tego, że ja ostatnimi czasy bardzo nie szanuję pieniędzy, bo dosyć łatwo mi przychodzą i to je no rozrzucam je na lewo i prawo. I ostatnio zacząłem się patrzeć na stan moich kont i nie jest dobrze, więc wszystkie pieniądze ma Gocha. I nie wiem, czy to był dobry pomysł. <laughs> Gocha, co właśnie zrobiłaś?
O Boże, ja mam teraz wyrzuty sumienia.
Czemu masz wyrzuty sumienia? Bo źle zrozumieliśmy.
No bo ja chyba źle zrozumiałam i złamałam jej serce. O, widzisz mój wewnętrzny greedy raccoon.
Ale ciemny obraz. Muszę poprawić ustawienia.
Ale dobre. Ale jakie dobre. Za sytuacja.
Cześć Gocha. Ile masz telefonów?
<laughs> 3 garnitury mam.
3 garnitury.
Dobra, 100 metrów.
Jesteś nawigatorem. Gdzie idziemy? Tam idziemy? To chodźmy. Azja kontynentalna jako tako nie jest moim ulubionym miejscem do podróżowania, przebywania i bycia, ale było to w sumie jedno z miejsc do wyboru, w którym mogliśmy się z Gochą spiknąć. Także jesteśmy. Trochę tutaj pozwiedzamy na pewno północy Wietnamu, a później no, trzeba zaplanować. Ale myślałem, żeby cisnąć gdzieś do Azji Środkowej, wykorzystać lato na półkuli północnej.
To wygląda jak węglowodany.
Gocha znalazła... Co znalazłaś?
No właśnie nie wiem, dlatego jestem taka zainteresowana. Ale to wygląda jak węglowodany.
To jest ryżowe. Nie, tak, to wygląda jak coś ryżowego.
Ale jest też świnia.
Ale świnie.
Ale to następnym razem pójdziemy na twoje schmancy fancy breakfast, a potem będziemy eksperymentować.
Ostatnio się nauczyłem, że jak nie będę dbał o moje wewnętrzne potrzeby, czyli jak nie będę dobrze najedzony, nie wypiję odpowiedniej ilości wody i przez, nie wiem, maksymalnie 2 dni nie poćwiczę, to już naprawdę nieważne, co by się dobrego działo w podróży, będę cały czas rozdrażniony, będę cały czas w takim, wiecie, taki tryb przetrwania, czyli takie walczenie o to, żeby było dobrze, a i tak nie będzie dobrze, jeżeli nie spełnię tych 3 warunków, czyli nie zjem dobrego jedzonka, nie będę odpowiednio nawodniony i wyćwiczony. Dobra, Gocha znalazła miejscóweczkę. No, no siadaj. No. I tutaj będziemy siedzieć. Chcę cię nagrać, jak siedzisz na tym super wielkim krześle. To jest tak niesamowite. <laughs> Słodziutko, słodziutko. Gocha teraz wam opowie, dlaczego tutaj przyszliśmy. Przyszliśmy tu, żeby zjeść.
No ale właśnie to nie jest koniec dyskusji o pasztecie, bo właśnie pasztet jest banh mi, dlatego cię pytam, czy lubisz pasztet.
No to zacznij od początku.
<clears throat> Więc
Więc tak.
jak Francuzi znajdowali się w Wietnamie, tutaj trzeba uzupełnić lekcję historii, żebym znała więcej szczegółów, ale ogólnie Francuzi nauczyli Wietnamczyków, jak robić bagietkę i jak robić pâté i przyjęło się to za czasów... Jakby banh mi pochodzi z tego, że połączenie bagietki, połączenie pâté i połączenie lokalnych rzeczy, czyli marynowane warzywka, świeże warzywka, dużo kolendry, wrzucone w bagietkę z pâté i skąd to jest banh mi?
No nie, dobra, to zamówmy i pokażmy, jak to wygląda.
No tylko wtedy właśnie musisz się zdecydować, czy chcesz z pasztetem, pâté.
Ten pasztet jest tak. <laughs>
Jak babcia robi pasztet, to jest inny pasztet, pâté jest do smarowania.
No to zamówmy jedno takie, jedno takie, tak?
Ja widzę dla ciebie opcję barbecue pork.
Tak, to jest dla mnie opcja.
Dobra, to ja biorę z pasztetem, a ty barbecue pork, tak?
Tłusto i mięso. No i pięknie mamy to. Przyszła Gocha. Ja uwielbiam właśnie przelewówkę taką. To się nazywa To się nazywa drip? Nie, to Chemex, przepraszam. Jestem fanem kawy, ale tylko picia. No i dobra, Gocha, ja tutaj widzę tak naprawdę no, chamskiego sandwicha. Wytłumacz mi, o co chodzi z fenomenem tego lokalnego żarcia pochodzącego jakby z okresu francuskiej kolonizacji. Nie kolonizacji, jakiej kolonizacji? Nie było.
Możemy najpierw przeczytać internet, zanim zaczniemy znowu pierdolić o langustach.
Nie no, gadajmy o lagunie i langustach.
<laughs> Ja nie mogę sobie na to pozwolić.
Patrzcie, to jest ciężka praca. 4 telefony, kamera, komputer w plecaku.
<laughs> Czym jest banh mi?
Czym jest ta bułka?
No więc tak. Banh mi wzięło się stąd, że za czasów kolonii francuskiej w Wietnamie Francuzi przynieśli ze sobą bagietkę i pâté. I lokalnym ludziom było tłumaczone, że nie mają prawa zmieniać kuchni francuskiej i że jakby ich jedzenie w żaden sposób nie dorasta do tego, co Francuzi ze sobą przenieśli, tej całej kultury kuchni francuskiej nie wolno im zmieniać, nie wolno ruszać i jakby na przestrzeni lat Wietnamczycy dołożyli do tego swoje pikle, dołożyli do tego mięso, dołożyli do tego swoje stir fry'e, czyli wieprzowinę, wołowinę, wszystkie dodatki i w ten sposób powstało banh mi. Czyli francuska bagietka, francuskie pâté z lokalnymi dodatkami. Jak dla mnie
Niam, niam.
nie wiem. Trochę tutaj buła słaba jest.
Słaba bardzo była.
Buła jest słaba, no ale jakbyśmy sobie zwizualizowali w tym wydaniu dobrą bagietkę, no to mistrzostwo świata. Pyszne.
Także dzisiaj przejdziemy się kawałek po jakby starym, nazwijmy to starym mieście Hanoi. Pokażemy wam jeszcze kilka miejscówek takich bardzo instagramowych, tripadvisorowych. Porobimy zdjęcia, a jakby wszystkie results zobaczycie u mnie na Instagramie Fit on Trip Official i na Instagramie Gochy Your Private Chef.
Takie moje spostrzeżenia, jeżeli chodzi o Hanoi, jeżeli chodzi o Wietnam. Przyjechałem tutaj z Indonezji, to spodziewałem się, że będzie trochę taniej, <laughs> jeżeli chodzi o jakościowe jedzonko. Natomiast szczerze wam powiem, że no nie jest aż tak super dobrze, albo źle szukamy. Mimo że korzystamy z jakichś tam internetów czy rekomendacji. Gocha, powiedz mi proszę, jak pierwsze doświadczenia z jedzeniem? Jesteś kucharzem, będzie dużo o jedzeniu.
Żenada i żal.
Żenada i żal.
Nie, ale mi się wydaje, że może źle szukamy po prostu.
Też mi się tak wydaje, że to jest jakby nie wierzę w to, że na kilka razy jakby i przepłaciliśmy, i zjedliśmy paździerz.
Że gdzieś popełniamy błąd. Znaczy, no paździerz w sensie, no co mi przeszkadza najbardziej, to to, że to jedzenie jest bardzo sztuczne. I ja to tam czuję tylko glutaminian i wszystkie te sosy jakieś takie dziwne, no chemia, straszna chemia. Więc jakby spodziewałam się jakoś po wietnamskim street foodzie tego, że to wszystko będzie świeże, dużo ziół, dużo warzyw, a tutaj po prostu kluchy, bardzo twarde mięso, praktycznie, no ja nie miałam w ogóle fanu, jak jedliśmy wołowinę czy wieprzowinę, a myślałam, że to będzie wyglądało zupełnie, zupełnie inaczej.
Ja jeszcze jestem mega ciekawy, co oni tutaj palą. Bo wszyscy mają takie wielkie fifki. What is it?
À, ô, photo, photo.
Is tobacco? <laughs> That is tobacco? Or is ganja? <laughs>
O, ale dobre.
You are number one. Thank you.
Ô, sofa lia, sofa lia, sofa lia, không phải tiền đâu.
No usiądziemy sobie, a co? <laughs>
Đẹp quá.
Zrobili sobie zdjęcie z Gochą. Niebieskooka wiedźma. No to robią sobie zdjęcia. I jarają to jakieś ziółka.
You're happy?
Yes. Con đi, ok. Có tiền. <laughs>
Że to jest niesamowite, że chłop na ulicy postawił nam herbatę, żeby zrobić sobie ze mną zdjęcie. Jakby wiele razy w moim życiu ktoś stawiał mi drinka, ale jakby tego jeszcze nie doświadczyłam. <laughs>
Gocha doświadcza.
Can I try?
Smoke, smoke.
Cái này á?
Yes.
Ờ.
Can I? Me.
<laughs>
This one.
<laughs>
Là bút đó.
Yes.
<laughs> Thế mới gấu như vậy hay.
Resuscytacja, jak zemdleję.
Hay đấy.
Ciągnij, ciągnij go!
Gì đó?
O kurwa mocno. Tak wiesz.
Jak się czujesz po buszku?
We łbie mi się zakręciło, ale
Ogarniasz fazę?
<laughs> nie ma fazy, tylko mi się zakręciło w głowie. Mi się przypomniało, jak taką na zmywaku pracowałam. Ja pracowałam w restauracji, a na zmywaku taka super stara, zniszczona babka. Jak od niej paliłam papieroski, to dokładnie tak się czułam jak teraz.
No to jest świetne, zatrzymać się po prostu z lokalnymi, napić się lokalnej herbaty, zajarać lokalną armatę.
<laughs> Papieroski.
No dobra, znaleźliśmy tory, więc w sumie daleko nam nie zostało, żeby znaleźć się na tej słynnej ulicy, przez którą przyjeżdża właśnie pociąg. Do tego służą tory, żeby pociąg po nich jeździł, ale oczywiście, o, kapliczka. Cała atrakcja tkwi w tym, że można sobie pić kawusie albo walić szoty, jak my wczoraj, przy przejeżdżającym pociągu. Tak naprawdę pociąg przejeżdża wam prawie że po samych palcach. Ja mam nadzieję, że uda mi się dzisiaj nagrać kamerą. No i patrzcie, ogólnie sytuacja wygląda w taki sposób. My jeszcze nie zostajemy na tym przejściu. Pójdziemy kawałek dalej, bo tam będą wychodziły lepsze foteczki. No i patrzcie, jak to wygląda. Sobie ludzie, tu macie domy, skuter nawet, no i tory. I czekamy na pociąg tak naprawdę. Tak, patrzcie, sytuacja jest taka, że żeby sobie wejść tam, gdzie wczoraj w sumie wieczorem byliśmy po prostu, oprócz tego, że ludzie robią zdjęcia, jest sobie baba.
I zabawą.
Trzeba iść za babą, bo stoi policja, czy tam jakaś straż, ten, sokiści. Trzeba uważać na sokistów. <laughs> J sok, J sok. I żeby wejść tam dzisiaj, trzeba wejść przez knajpę, więc trzeba coś zamówić. Mimo że i tak chcieliśmy iść do gościa, do którego byliśmy wczoraj, ale on nie naciąga tutaj przy wejściu. Więc taki mamy klimat. Czekajcie, tutaj trochę pojaśnię. I dostałem. Patrzcie, idziemy dalej. Przez sklep przechodzimy, przez tył sklepu. Hello!
Bye.
I cały myk polega na tym, że byliśmy, jesteśmy i... O, siema. Także mega ciekawe, co? No jak widzicie, można sobie też zrobić piękną sesję w ładnej sukience w tym wspaniałym miejscu. No można, ja jestem ubrany w bluzkę za $2 i poszarpane spodenki w sumie z Bali, które nie były tanie, ale tak czy inaczej są potargane. Więc teraz coś ponagrywamy, ale z tego co widać, tu jak się gościu tak rozkładał po tych torach, to znaczy jedno, że pociąg raczej nie będzie jechał o tej godzinie teraz, w najbliższym czasie. Natomiast tak czy inaczej, no zobaczymy. Jak nie, to wrzucę reelsa, którego zmontowałem wczoraj wieczorem. Także ogólnie jest... Pani nam pokazała taką notatkę, że faktycznie wczoraj mogło nie być policji i bardzo się boją ludzie o to, bo jest zakaz przebywania w ogóle w tym miejscu. Jedyna możliwość to po prostu wejście przez knajpę człowieka, który was tutaj zaciągnął. Co jest dosyć zabawne, bo jakby miejsce, które nam pokazali, wygląda bardzo średnio. Wczorajsze zdjęcie było bardzo cozy i te wszystkie miejsca tutaj, tak jak tam, wyglądają naprawdę bardzo przyjemnie. Chcielibyśmy sobie usiąść tam. Tylko żeby usiąść tam, musimy zostać przyprowadzeni przez osobę, która nas tam przyprowadzi. No i tak jak wam opowiadałem na angielskich vlogach, no do wielu miejsc trzeba przyjechać o odpowiedniej godzinie. Popołudnie nie jest idealnym miejscem na to, żeby zrobić tu dobre ujęcia i dobre foty. Z tego względu, że jest masa ludzi, którzy wchodzą w kadr. Słońce już zaszło sobie dawno za chmurami, więc no niestety na pewne miejsca są odpowiednie godziny, a że my nie jesteśmy profesjonalistami, jeżeli chodzi o Instagram i nie zależy nam aż tak na takich idealnych fotach, to po prostu no jest jak jest. Co tu mamy?
Wieprzowinę! Świnie! I ładne.
Duże i ładne.
Kaszanka, wydaje mi się, albo odpowiednik jakiejś polskiej kaszanki, tak wygląda przynajmniej, tylko no bez kaszy wiadomo. Ale myślę, że to mogłoby być dobre.
Ale wygląda dobrze, nie? Jeżeli porównujemy mięso, które leży na targu na Zanzibarze albo w Afryce, w Tanzanii,
Wiesz co, no wygląda na bardzo świeże. I tutaj nie ma much na przykład w ogóle.
to jest właśnie, to jest niesamowite, nie?
No i sposób, jak przygotowują i jak filetują i to, co widzisz w tych wszystkich pojemniczkach, no to pięknie to wygląda. Super świeżo. No wiedzą, co robią. I w ogóle jakość samego mięsa, no tym bardziej mówię, no porównując do Zanzibaru, jak ja 2 lata siedziałam na Zanzibarze i no każda wieprzowina tam to jest po prostu żenada i żal.
<laughs>
No to to jest w ogóle... Także musimy kuchnię jakąś ogarnąć szybciutko.
Hey.
Rzeczy. Gotować muszę. O Boże. Niesamowicie to wszystko wygląda.
Także kochani, potraktujmy tego vloga jako rozgrzewkowego vloga nowej serii, nowej świeżości wraz z Małgorzatą. No, więc jesteśmy aktualnie nad takim dosyć popularnym jeziorkiem. Próbowałem poszukać jakiejś informacji na temat świątyni, która jest tutaj, ale jedyne informacje są takie, że jest z 1856 roku i tyle. Ale możemy zauważyć, że w sumie jest tutaj fajna taka, nazwijmy to promenadka, spacerniak. <laughs> Spacerniak zajebiście brzmi. No, sobie ludzie biegają, ćwiczą, ruszają się, wychodzą robić zdjęcia. Widać, ktoś tu niedawno chyba przysięgę składał. No i w sumie przyjemnie. Co do pogody, to naprawdę dzisiaj było spoko. Jakby
Nie no, ten dzisiaj właśnie życie. Wczoraj to myślałam, że się strzelę w łeb.
<laughs> kawałek w sumie przeszliśmy przez słońce, nie było tak źle, ale wczoraj chyba przez to, że padało, była po prostu taka duchota, no ja myślałem, że zdechnę, nie?
Padało.
Wieczorem, dzień wcześniej, zanim przyjechałaś.
No, <laughs> jeszcze parowało do czasu mojego przyjazdu.
Bardzo możliwe, no, że było taki... Było. No jak tam kocha Wietnam?
<laughs> Z jedzeniem coś zrobiliśmy nie tak. Gdzieś popełniliśmy błąd. Jedzeniowy popełniliśmy błąd, ale ja jestem na tropie.
Naprawimy to.
Ja jestem na tropie.
Naprawimy to, a jak nie, to będziesz gotować, no. Baba do garów i tyle, no.
Ja już nie mogę doczekać, jakby mieliśmy do czynienia z trzema straganami jak na razie. Ja już jestem tak podniecona tym, co mogłabym zrobić z tych rzeczy, że jak jadę tutaj na targ, to myślę, że mnie... Jezus.
No i też takim popularnym miejscem tutaj przy tym jeziorku jest właśnie to. Gocha, a słyszałaś historię tego jeziora i tego, co tam się wydarzyło?
<laughs> Przed sekundą mi przeczytałeś.
To jest mega zabawne, ale bo ty nie słuchałaś. I wy też nie słuchaliście, ale słuchajcie tego, że na tym jeziorze płynął sobie król. I ten król miał ze sobą miecz. I stąd ni zowąd podpłynął żółw. No i ten żółw powiedział królu, jesteś super. Tak naprawdę to nie. Powiedział coś innego. Ale z całej rozmowy wynikło to, że król dał temu żółwiowi ten miecz, <laughs> naprawdę, i odpłynął z tym mieczem.
Stąd jest jezioro Miecza.
I stąd nazwa tego jeziora Jezioro Miecza. Miecza. Cza. Miecza.
Pięknie. Bo ja myślę, że one masują plecki.
Co robią? Tak wygląda. Patrzcie na to.
Ja myślę, że to jest jakaś wycieczka i myślę, że one mają przerwę na to, żeby...
Pomasować sobie plecki.
Tak.
Może dołączymy się i pomasujemy ci plecki.
Pomasujemy plecki?
Pomasujemy ci plecki.
Ja myślę, że one by tobie chciały pomasować plecki w pierwszej kolejności.
Na pewno. Kawał plecków.
Ciekawe.
Urocze to jest.
Takie małpki iskające się nawzajem. Tylko że się masują. Nie?
No ale też się smyrają trochę, trochę się masują, trochę się opukują.
Fajnie tak, no. Nie no, to na pewno jest zdrowe.
Poprawiają krążenie.
To na pewno. Ja broń Boże nie podważam tego, że to mogłoby być niezdrowe, nie fajne. Na pewno buduje to morale jako grupa. Na pewno jest to zdrowe dla ciała, dla duszy, dla grupy. Same plusy.
Możemy tak zacząć robić na naszą wycieczkę?
I wygląda niesamowicie.
My dwie będziemy sobie robić przerwę na opukanie pleców.
Ale jest nas, Gosia, za mało. Potrzebujemy kogoś do trójkąta.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Że się jadło kiedyś na krawężnikach, a dzisiaj jesteśmy w takim miejscu. Gocha wypatrzyła driny.
Są koktajle.
Koktajle, przepraszam. Jestem ignorantem.
Nie nadążysz po prostu za kulturą.
Ja po prostu dalej, ja dalej z krawężnika nie zszedłem po prostu, wiesz? Nieźle się, Gocha, bawisz. Dostałaś drina, koktajl, przepraszam, w klatce. Ja jestem ogólnie za wolnością do alkoholu. O.
Ale ładnie pachnie.
No jak, Gocha, zadowolona z jedzenia? Jak to według ciebie wygląda? Okiem szefa kuchni.
Okiem szefa kuchni. Bardzo ładne talerze.
Okej, to podziękuję.
Czekaj, bo chciałam powiedzieć
Dobra, my po drinku, Gocha się...
po drinku. Kto jest po drinku?
A ty nie piłaś drinka?
Ja piłam drinka.
No to przecież mówię.
No to kto to jest my po drinku?
No dobra, no ty po drinku, no bo jesteś chlorem. Idziemy na siłownię.
Jednego drinka wypiłam jeszcze tylko z kolacją.
Przed treningiem, przypomnę. Czekaj. No dobrze wyglądasz, no. Ale zawsze można lepiej, pamiętaj.
Głupi jesteś. Przodem, przodem, przodem. Chcę poglądać te tutoriale. Ostatnio widziałam, że dupy sprzedają.